Nie próbowałeś jej wygiąć, bo nawet nie wnikałeś w to.
No nie ma opcji, żebyś to wygiął.
Bo ona jest taka jakby masywna i jest niby porządna.
Jest twarda.
Ale podejrzewam, że jest mięciutka.
Nie, nie jest mięciutka, bo próbowałem i nie jest mięciutka. Pół godziny leżało w tym. Pół godziny w kwasie leżała. I nic się z nią nie stało.
A to może i zahartowałaś.
Tak, zahartowała.
No kurwa, ja na czym oni tutaj żyli? Na czym to polegało?
Sarkofag. Dobra, już wychodzi. Minutę czasu niecałą i już idziemy. Ty, no to już powiem ci, że to w tym Paryżu to naprawdę co bardzo coś dziwnego było.
Co? To kurwa było.
Niesamowite, powiem ci.
Zobacz. Rękoma własnymi, co ci ludzie musieli zapierdalać.
Patrz to w ogóle. To.
No bo mówię cały czas o tym zdjęciu. To jest Membersa znak. Nie pamiętasz?
Zbychu, no nie pamiętasz, nie pamiętasz, no przecież pamiętasz, pamiętasz albo nie pamiętasz, no ale przecież ja nie byłem po pierwsze nigdy tam.
Zielono. Nie, nie byłeś tam, ale na płytach jest, kurwa.
Tak. Pamiętam, no pamiętam, no.
I tak dalej. To jest takie logo ich niby.
Ale to nie o to chodzi, że logo. Zobacz, co tu tam było.
A to jest bajka, ale to wzięli właśnie, to stamtąd się wziął logo ich.
O to chodzi. A przecież takiego czegoś nie ma już tam w Paryżu.
A to nie jest kurwa w Niemczech?
Przecież kurwa masz to ci posegregowałem, ja pierdolę. Każde zdjęcie masz podpisane, tak?
Ja wiem, ale co oni kurwa?
To masz, to jest, wiesz co, to jest 16. Przeczytaj sobie, co to jest 16.
Już się kurwa wydymali i kurwa oszukują wszystkich?
16 masz, przeczytaj, co to jest. 16, przeczytaj, co to jest. 16, pod 16.
Wiem, ja wiem, rozumiem ci to.
Przeczytaj pod 16.
Nie teraz, wychodzi, idziemy.
No to przeczytaj, co jest pod 16.
Magdalenka.
No to jest właśnie tamto. Pod 16.